Z tej strony Mikotek, a dziś mamy czwartą część te, y, zbierania wszystkich zwierząt z Madzik na kanale.
Tak.
Więc weźmy kartony i pójdźmy do lokacji, którą dziś mamy odwiedzić. A dziś będą to dwie lokacje, ale takie małe. Więc dziś będzie taki krótki odcinek. Więc sprawdzimy teraz, jak ta lokacja się nazywa. Pierwsza to por- Poranne Łąki, a druga to Ośrodek Twórców. Więc pierw wejdźmy w jedną lokację, która jest na Porannych Łąkach.
Mhm.
I tutaj chyba nie mamy nic poza tym pieskiem, ale sprawdzimy. Yy, dobrze.
Jeszcze jest sówka.
A tak, sówka. I sprawdźmy, co będzie, czy będzie coś tam dalej. Czy bierzemy to, ten wazon, żab, żab, wazon, wazon żabkę?
Chyba nie, bo to prawdziwe takie nie jest.
No, więc pójdziemy od razu już do kolejnego miasta i kolejnej lokacji. Tak jak już wam mówiłem, ten odcinek będzie taki bardziej krótki.
Mhm. Właśnie się zgadza, bo mamy małą lokację do odwiedzenia.
I właśnie to już jest y, ostatni y, poradnik.
Tak.
I sprawdzimy, czy tu w ogóle coś jest, bo coś nie wydaje mi się, żeby tu coś było. I czy miałem rację? Tak. Nie, nie miałem racji, bo jest tu jeden piesio, więc go też weź- weźmiemy. I tak oto zakończyła się nasza seria. Teraz jeszcze poukładam te zwierzątka i pokażę wam, jak się wszystkie te zwierzątka z całej serii prezentują razem. Bo tą serię nagrywaliśmy długo, prawda, Madzik?
Mhm. Nie mieliśmy czasami kiedy tego nagrać.
A teraz mamy, więc dokończmy to. Dobrze, więc teraz ruszę do domku. Ustawiam zwierzątka i zobaczycie efekt.
Mhm. Właśnie tak.
Więc mamy tak. Jeden piesek, drugi piesek i sówka.
Piesek. Piesek. Sówka.
Więc tak nowy... Poczekajcie, bo miałem laga.
Tak to wygląda. Tu sówka, tu shop. Tu mamy całe takie wszystkie normalne. Tu wszystkie pieski. Tu wszystkie kotki.
Kotki.
I wszystkie zwierzęta wodne.
Tak.
Więc nasze posta- skiny chciałyby się z wami pożegnać. Więc pa, widzowie.
Pam.